Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Jak co roku w październiku przyjechałem do Poznania na targi Gardenia, gdzie dzieją się naprawdę super rzeczy. Na targach Gardenia co roku spotykamy się już od kilkunastu lat i proponuję Wam właśnie taką wycieczkę w tym odcinku po tych targach. Pokażemy Wam poszczególne stoiska, jakieś nowości, troszeczkę Wam poopowiadam, no i przedstawię całą strukturę tych targów, żeby zachęcić Was do tego, aby odwiedzać targi ogrodnicze, florystyczne, bo co roku się odbywają. Jeśli jeździcie na targi ogrodnicze, to dajcie znać, jakie są Wasze wrażenia. Dla mnie targi Gardenia są specyficznym miejscem i bardzo takim osobistym, dlatego że już od trzech lat kończy się tutaj projekt Wow Garden i właśnie i w tym roku będziemy mieli tutaj zakończenie naszego projektu. Na targach Gardenia jest również już po raz drugi organizowany przeze mnie konkurs na bukiet za zero złotych. W związku z tym pokażemy Wam jeszcze w innym odcinku, jak te bukiety wyglądały. No i szczególna sytuacja, bo na tegorocznej Gardenii odbywają się Mistrzostwa Polski we florystyce seniorów i juniorów. I w kolejnym odcinku również pokażę Wam z tego wydarzenia taką relację. Was zachęcam do tego, żeby zasubskrybować kanał. Napiszcie, czy jeździcie po targach ogrodniczych. No i chodźmy do tych czterech pięknych, dużych pawilonów. Pierwsza hala to hala, w której mieszczą się wystawcy produkujący rośliny, czyli szkółki roślin. Szkółki i z Polski, i z zagranicy. Jest naprawdę wielu wystawców z Holandii. Stoimy tuż przed stoiskiem szkółki Zymon, które ma zawsze pięknie zaaranżowane stoisko, więc chodźmy, zobaczycie, co tam u Zymona słychać, no i opowiem Wam jeszcze, jaką nowość przygotowali na ten sezon.
Na stoisku szkółki Zymon, zobaczcie, jaką mamy prezentację produktów. Mamy tutaj magnolię, ale właśnie to jest taka inna magnolia niż wszyscy znamy, ponieważ jest to magnolia, która jest zimozieloną magnolią. Słuchajcie, mają trzy odmiany i to jest magnolia, która wygląda zimą również tak jak teraz, więc jest sprawdzona w polskich warunkach u nich i faktycznie jest mrozoodporna. Dajcie znać, czy znajdziecie takie odmiany mrozoodpornych magnolii, a jeśli nie, no to zobaczcie sobie na stronę szkółki Zymon, tam e, możecie dowiedzieć się więcej na temat e, właśnie tych odmian. Przechadzając się po targach, e, natknąłem się na niesamowity okaz trzmieliny oskrzydlonej. Zobaczcie, wielopędowa roślina z fantastycznymi pędami, z tymi skrzydełkami charakterystycznymi. No a na dodatek teraz w tej najpiękniejszej formie, czyli już przebarwiona na taki jesienny, czerwono-burgundowy kolor. Niesamowita forma. Kolejna hala, moi drodzy, to jest hala, w której jest dużo takich elementów technicznych do ogrodu, ale przede wszystkim jest bardzo duże stoisko Stowarzyszenia OSTO, które zrzesza firmy mające produkty do ogrodu. Ale na tym, na tym stanowisku jest również konkurs dla studentów, którzy mieli przygotować strefę ogrodową. I teraz zapraszam Was, obejrzymy te prace konkursowe, czyli te przestrzenie zaaranżowane przez studentów.
W konkursie zorganizowanym przez OSTO bierze udział pięć drużyn. Drużyny te dostały przestrzeń dwadzieścia metrów kwadratowych oraz określone produkty, którymi mieli zaaranżować właśnie taką przestrzeń. Głównym tematem jest iluzja w ogrodzie, a każdy z tych przedstawionych ogrodów jest inspirowany czymś innym. Tutaj jesteśmy w przestrzeni, która zainspirowana jest Alicją w Krainie Czarów, czyli mamy chaotycznie porozkładane rośliny i super takie elementy przenoszące nas w bajkowy świat Alicji w Krainie Czarów. Drugie stanowisko inspirowane lasem, czyli jest takie mroczne, ale również bardzo przytulne. Więc zobaczcie, jak studenci potraktowali właśnie temat takiej aranżacji e, inspirowanej lasem. Kolejne stanowisko i tym razem studenci zaprosili nas do ogrodu inspirowanego ogrodami żwirowymi Beth Chatto. Jest tutaj naprawdę tak przytulnie, jasno, a rośliny, które tu się pojawiają, to są takie, które dobrze sprawdzają się właśnie w takich warunkach su- suszy i ogrodach żwirowych. Kolejna pro, propozycja. Tutaj mamy bardzo ciekawe zestawienie, ponieważ studenci chcieli nam pokazać taki kontrast pomiędzy strefą taką e, miejską, często zabetonowaną, a właśnie strefą e, ogrodową, czyli bardzo zieloną. E, dodatkowy element to są te e, ramki, które pokazują nam taką formę przejścia właśnie do strefy zielonej.
Kolejna propozycja to propozycja, która jest inspirowana lekkością traw i architekturą południa Europy. Kolory niebieskie i białe, które się tutaj przeplatają, miały współgrać super z różnorodnymi trawami. Zobaczcie, jak wyszedł ten projekt. Hala, w której mamy mnóstwo dodatków do ogrodu, takich dodatków dekoracyjnych, jak na przykład obeliski, ale również jest wiele propozycji donic i właśnie te donice wyglądają tutaj naprawdę super, dlatego zapraszam Was, zobaczcie, jak to tu wszystko wygląda.
Florystyki. Jest to hala, która jest mi naprawdę bardzo bliska, ale o tym, co się znajduje w tej hali i o tym, co tu się odbywa, opowiem Wam w kolejnym odcinku, na który już teraz Was zapraszam. Zrobimy relacje z różnorodnych konkursów florystycznych i pokażemy stoiska florystyczne. Do zobaczenia.